Od kilku dni przygotowujemy się do meczu czwartej rundy z Rapidem Bukareszt. To, co wiemy o drużynie rumuńskiej, przekonuje, że czwarta runda to runda dla tych, którzy umieją grać w piłkę, dla tych, którzy liczą, że wejście do grupy to już jest wielki sukces. Potwierdza to drużyna rumuńska. O nas nie mówię, bo jest to w pewnym sensie wyzwanie po wielu przeszkodach, które ta drużyna po drodze miała pokonać. Skład nasz, kadra nasza na mecz jutrzejszy nie zmienia się. Mamy osiemnastu zawodników, tych, którzy byli do dyspozycji przed meczem z Ruchem Chorzów. Z wyjątkiem oczywiście Amira Spahicza, który po dwóch żółtych kartkach nie może być brany pod uwagę w pierwszym meczu z drużyną rumuńską. Przygotowania nasze przebiegają w dwóch, że tak powiem, kierunkach. Pierwszy, aby po zmaganiach ligowych odpocząć i fizycznie, taktycznie przygotować się do meczu z Rumunami, a drugie, czy po drugie, wykorzystując również te wiadomości, które do nas dotarły o drużynie rumuńskiej. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że czeka nas przeprawa trudniejsza od poprzednich dwóch meczów. Pozwalam sobie tak określić, przyjrzywszy się w kilku meczach tej drużynie, jak i również oceniając umiejętności poszczególnych zawodników, łącznie z wiekiem, bo jeżeli średnia wieku tej drużyny jest około trzydziestu lat, no to wiadomo, że w takiej drużynie, która ma zaistnieć jeszcze w dalszych rozgrywkach europejskich, nie grają trzydziestolatkowie byle jacy.
Ponieważ to jest pierwszy mecz, a samo losowanie było konsekwencją miejsca naszej, naszych drużyn w UEFA, czyli nie mieliśmy szansy grać pierwszego meczu na wyjeździe. Będziemy kończyć tą przeprawę z Rumunami w meczu wyjazdowym w Timisoarze. Z pewnością mecz jutrzejszy jest meczem, w którym można coś zyskać, ale można też dużo stracić. Coś zyskać, mam na myśli uzyskać taki wynik, który będzie przynajmniej minimalną zaliczką przed rewanżem, a stracić, mam na myśli stratę bramki, bramek, które spowodują, że drużyna rumuńska będzie faworytem w rewanżu.